Majówka zbliża się wielkimi krokami. Dla wielu jest to okres sielankowego odpoczynku przy grillu. Jednak nie wszyscy lubią tak spędzać czas. Działdowskie Muzeum przygotowało atrakcje skierowane dla fanatyków historii.
Muzeum przygotowało kilka atrakcji dla dzieci, dla młodzieży, dla osób dorosłych. drugiego maja w Dzień Flagi mamy warsztaty dla, dla dzieci związane z symbolami narodowymi, także zapraszamy dzieci z, ze szkół podstawowych tutaj do nas, do muzeum. Będzie można się zapoznać z symbolami narodowymi, wykonać te symbole. Kilka dni później, czwartego maja w sobotę, mamy takie duże wydarzenie, spektakl historyczny Bitwa pod Przełękiem i Gięczewem. Są to bitwy związane z powstaniem styczniowym. Obchodzimy w tej chwili w Polsce sto sześćdziesiątą rocznicę Powstania Styczniowego. Nasze muzeum otrzymało dofinansowanie na ten spektakl z Ministerstwa Kultury i organizujemy taki piknik historyczny, piknik rekonstruktorski czwartego maja w Parku H D K w Działdowie.
Dla mieszkańców Działdowa z pewnością ciekawy będzie spektakl historyczny przybliżający losy miasta podczas Powstania Styczniowego.
Odtwarzamy taki jeden z epizodów Powstania Styczniowego, moment, kiedy powstańcy przedzierali się tutaj z Prus na teren Królestwa Polskiego w okolicach Działdowa, przekraczali Działdówkę, zostali zaatakowani przez, najpierw przez wojska pruskie, a potem przez wojska rosyjskie. I ten epizod będziemy odtwarzać. O godzinie dziewiętnastej będzie spektakl. Natomiast kilka godzin wcześniej, bo startujemy już o godzinie piętnastej, będzie można zapoznać się z żywymi lekcjami historii, zobaczyć, jak wyglądało uzbrojenie, umundurowanie walczących stron, czyli powstańców, a także wojsk rosyjskich. Można będzie zobaczyć pokazy musztry, pokazy konne. Także taki ciekawy historyczny czas.
Nawet w okresie odpoczynku historii nigdy za wiele. Dlatego gdy brak nam pomysłów na spędzenie tego czasu, zagłębmy się w przeszłość, która nie powinna nam być obca.